Środa dwudziestego piątego czerwca, szósta trzynaście. Ja nazywam się Michał Pietrzyca. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs S and P pięćset znajduje się w rejonie tysiąc dziewięćset czterdzieści punktów, a ponad wsparciem tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, które wcześniej grało tak intrasesyjnie w układzie H cztery opór. Opór ten został rozniesiony przez dużą białą świecę, długi korpus, prawie marubozu zamknięcia po ów-, po uprzednim wybiciu się z konsolidacji, tak? Z konsolidacji, która liniowo była zawarta pomiędzy tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć a tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem. A, czyli taka dziewięciopunktowa konsolidacja, silny ruch w górę, nowy rekord, ucieczka, górne cienie. A to świadczy o panice strony popytowej ponad przełamanymi oporami tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem. A teraz przy tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem mamy H trzy Camarilla, więc jak najbardziej łatwo podnieść, a, kurs do, do tego poziomu z poziomu tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Natomiast bardzo ważne ograniczenie to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt. Brak przełamania tego oporu to dalsza presja na spadek w stronę L trzy, L cztery Camarilla, tam gdzie przebiega E M A dwieście w układzie H cztery, e, czyli zniesienie kursu w stronę dolnego ograniczenia konsolidacji, z której kurs przecież wybił się na nowe maksima. Nie będzie to negatywny sygnał, jeżeli tylko i wyłącznie, a, kurs Futures S and P pięćset dotrze do rejonu tysiąc dziewięćset trzydzieści dwadzieścia dziewięć, a z tego względu, że będzie to po prostu wyczyszczenie tego impetu, który miał miejsce wcześniej, ale nie powstanie nowy impet, em, który mógłby a, tutaj zagrozić, jeżeli byłby to impet spadkowy, który mógłby zagrozić a, całej układance tutaj prowzrostowej. Natomiast nie będzie to także powód do tego, aby oczekiwać istotnego podbicia. Dopiero spadek do tysiąc dziewięćset trzydzieści i próba wyjścia ponad L trzy Camarilla tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć da ten impuls, o którym będziemy mówili jako wstępujący do dalszej tendencji wzrostowej. A w każdym innym przypadku jak najbardziej prawdopodobne będą wahania pomiędzy tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć a tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, nawet jeżeli trzydzieści sześć zostanie przełamane, a, a nie zostanie przełamany poziom tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, to będziemy mieli konsolidację. A zauważmy jednak, że E M A dwieście rośnie i to jest argument dla popytu. Z tego względu, a, że jest dodatkowy czynnik, który podkreśla wcześniejsze wybicie w górę. Czynnik, a, rosnącej średniej E M A dwieście. Zerknijmy teraz na Dow Jonesa. Tutaj mamy sytuację trochę mniej optymistyczną, z tego względu, że a, taki większy ruch price action to od maksimów do pewnych minimów, skąd nastąpiło podbicie, ale już nie ma nowego szczytu na Dow Jonesie.
A to pokazuje, że grane są coraz to niższe opory i bardziej prawdopodobne coraz to niższe dołki wsparcia. Zatem ruch w stronę L cztery Camarilla szesnaście sześć pięć sześć, czyli ruch mniej więcej w rejon poprzedniego liniowo zamknięcia H cztery jest jak najbardziej realny. I jeżeli tutaj popyt się nie wybroni w rejonie szesnaście sześć pięć sześć, to jak najbardziej zasadny będzie spadek nawet do L pięć Camarilla szesnaście pięćset osiemdziesiąt, nawet w stronę szesnaście tysięcy punktów. Jeśli jednak kurs wybiłby się ponad H trzy Camarilla szesnaście siedem dziewięć cztery oraz ponad liniowy opór szesnaście osiem trzy dwa, szesnaście osiemset czterdzieści, to możliwa będzie tendencja wzrostowa z wybiciem nowego rekordu na Dow Jonesie. Zauważmy, że mamy po raz drugi w niedługim odstępie czasu a w H cztery testowanie E M A dwieście, która rośnie. To ją neguje, gdyż model Guppy'ego przyjmuje już zależności spadkowe i brak połamania wskazanych oporów będzie tutaj przemawiał dla strony podażowej korzystnie. Zerknijmy teraz na DAX-a, również w układzie H cztery. A tutaj mamy model Guppy'ego w sygnale sprzedaży, ostatni rekord, nowy, minimalnie ponad dziesięć tysięcy punktów, przebity wcześniejszy rekord, a kurs zanegował wybicie w pewnym stopniu. A mamy trigger level dziewięć dziewięć sześć jeden i jego zachowanie będzie podkreślało tutaj budowanie czarnych świec w stronę dołka, a dokładnie z trzynastego czerwca. Bardzo ważne jest tutaj ujęcie liniowe i poziom dziewięć osiem pięć trzy na futures dla DAX-a pięć trzy pięć cztery. A przełamanie tej bariery to ruch w stronę dziewięć osiem dziesięć, w stronę dziewięć siedem sześć dziewięć. Jeśli jednak ten poziom zostałby zachowany lub nawet L cztery Camarilla dziewięć osiem sześć dziewięć, to będzie możliwy powrót do dziewięć dziewięć sześć jeden, ale przełamanie, przełamanie tej bariery tutaj jako trigger level, a to niekoniecznie nowy rekord, próba podejścia do poprzedniego. Dopiero przebicie poprzedniego da taką układankę, która wskaże, że lokalne minima były po to, aby budować taką bazę, bazę pod nową, silniejszą falę wzrostową. Wydaje się, że na ten moment na nią jest za wcześnie, z tego względu, że proszę zauważyć, a czwartego czerwca został utworzony dołek, kolejny dołek został utworzony trzynastego czerwca, a więc jakbyśmy tak rozciągnęli to w okolicach dwudziestego właśnie, tak jak dzisiaj piątego czy dwudziestego szóstego, siódmego może zostać utworzony kolejny dołek i takie wahania pokazują konsolidację.
A ta konsolidacja powinna trwać proporcjonalnie jeden sześć jeden osiem FIBO czasowo dłużej od poprzedniej fali wzrostowej, a nawet do dwa sześć jeden osiem FIBO, e, czasu poprzedniej fali wzrostowej, a więc powinna jeszcze, jeszcze potrwać. Można domniemywać, że jesteśmy w już drugiej jakby połowie tej konsolidacji czasowo, natomiast do wybicia, do performowania takiego trwałego, stabilnego w górę sporo, sporo brakuje według proporcji czasowych. Tak? To są tylko proporcje, zatem proszę także uwzględniać formacje cenowe i śledzić, czy jest szansa na nowy rekord. Z kolei dla F W dwadzieścia wczoraj mieliśmy bad tick tutaj na platformie BossaFX, można jak najbardziej go wyciąć, zredukować. Nie było takiego górnego cienia na instrumencie futures bazowym. Tutaj jest instrument C F D, troszeczkę inaczej może to przebiegać. A zakończyliśmy wczoraj notowania w rejonie dwa cztery dwa osiem, czyli przy lokalnych tutaj cenach zamknięcia minimach w układzie H cztery. A E M A dwieście unosi się w górę, ale już z takimi bardzo stonowanymi zależnościami i znajduje się ponad E M A tysiąc w układzie H cztery. Pokazuje, że mamy impuls i szansę na odnowienie popytu. Ten impuls wygasa. Wygasa z tego względu, że strefa podażowa została przetestowana bardzo tutaj jakby pozytywnie dla strony krótkiej. dwa cztery sześć cztery, dwa czterysta siedemdziesiąt. Jest opór. Z tego oporu jak najbardziej naturalnie może mieć miejsce fala, a taka mikrofala spadkowa, tak? A proszę zwrócić uwagę, że wcześniejsza miała długość rzędu tutaj czterdziestu sześciu punktów, a zatem kolejna może jak najbardziej mieć tutaj długość o pięćdziesiąt procent większą, czyli mniej więcej sześćdziesięciu dziewięciu punktów, siedemdziesięciu punktów, czyli dotrzeć do rejonu dwa czterysta trzynaście, dwa czterysta czternaście, czyli w rejon dołka tak naprawdę z drugiego czerwca. Ważne dwa czterysta trzynaście, dwa czterysta dwanaście jak najbardziej, ale także możemy zauważyć zrzut, ewentualnie jakiś stop lossach w rejon środka luki wzrostowej z dwudziestego drugiego maja dwa czterysta pięć, dwa trzy dziewięć osiem. Są tutaj takie wsparcia, ich osiągnięcie powinno już powodować wygasanie strony podażowej, popyt powinien odbudowywać tutaj siłę. A zerknijmy na uwagę, że mamy jednak wyższy interwał prowzrostowy. Co jakiś czas pojawia się nowy high, coraz to wyż-, co wyższe high-low, nowe high-high, a także przejściowe high-low, coraz to niższe szczyty i ewentualnie jakiś a, dołek na poziomie dwa trzy osiem osiem, dwa trzy dziewięć osiem nie powinien straszyć inwestorów, tych długofalowych. Tak? A więc to po pierwsze. Po drugie, wybicie się ponad dwa cztery sześćdziesiąt siedemdziesiąt, już tak w zaokrągleniu, czy ponad wczorajsze H pięć Camarilla dwa cztery pięć dziewięć powinno odbudować tak dynamicznie impet i powinniśmy zauważyć nowy impuls wzrostowy. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.